Cześć, mam dzisiaj dla Was Keno. Chybił trafił z mnożnikiem. pięć liczb, pięć losowań za dwadzieścia złotych. I sobie zaczniemy, tak jak zawsze, od ostatniego losowania. osiem nie ma, trzydzieści siedem nie ma, czterdzieści dwa jest, pięćdziesiąt trzy nie ma i sześćdziesiąt dziewięć nie ma. Dalej. osiem jest, trzydzieści siedem nie ma, czterdzieści dwa jest, pięćdziesiąt trzy jest, sześćdziesiąt dziewięć jest, cztery liczby razy dwa, trzydzieści sześć złotych. Dalej. osiem jest, trzydzieści siedem jest, czterdzieści dwa nie ma, pięćdziesiąt trzy nie ma, sześćdziesiąt dziewięć nie ma. Dalej. osiem jest, trzydzieści siedem jest, czterdzieści dwa nie ma, pięćdziesiąt trzy nie ma, sześćdziesiąt dziewięć jest. Trzy liczby razy dwa, osiem złotych. No i ostatnie losowanie. osiem nie ma, trzydzieści siedem nie ma, czterdzieści dwa nie ma, pięćdziesiąt trzy nie ma i sześćdziesiąt dziewięć nie ma. No więc czterdzieści cztery złote się zwróci, yy, zwróciło, dwadzieścia złotych wydane na kupon, czyli na plusie dzisiaj mamy dwadzieścia cztery złote. Dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia następnym razem. Cześć!